Zbliżają się święta, ja myślę o tobie i przeglądam zdjęcia. Gdy spadają gwiazdy, marzę o twoim uśmiechu, a nie o prezentach. Z roku na rok ciągle się łudzę, że trafisz do serca. I z roku na rok oglądam Kevin sam w domu, sam w apartamencie. A mieliśmy teraz leżeć przed kominkiem i pić czekoladę z piankami i drinki. Już miałem nawet na bookingu zniżkę. Miałem być Tatra, a jestem w piździe. Staję się Grinchem, a miałem być misiem. Taki był plan na Wigilię. Ubrałem choinkę, kupiłem ci szminkę, a tymczasem ty z jakimś Szymkiem. I na pocztówce, na gubałówce piszesz wesołych świąt. Ja na poduszce, ale nie usnę, bez ciebie to nie to. Leci epoka lodowcowa 3, a mi lecą łzy. Bo wiewiór to ja, a tym żołędziem dla mnie byłaś ty. Kolejny rok, halo, spędzam święta w domu jak Kevin. Mam już dość tych na noc. Chcę wracać z trasy do jednej, tylko z nią dzielić koc. Byłaś pierwszą gwiazdą na niebie, to był błąd. To był błąd. Kolejny rok, halo, spędzam święta w domu jak Kevin. Mam już dość tych na noc. Chcę wracać z trasy do jednej, tylko z nią dzielić koc. Byłaś pierwszą gwiazdą na niebie, to był błąd. To był błąd. Byłaś moją Julie, Julie, Bella, Bella, hej, boli, boli. Kiedy nie macie, czekam aż ktoś będzie tak na mnie patrzeć jak Borys na Roxy lub Koki na Laurę. Chcę w końcu miłości, lecz takiej naprawdę, na dobre i na złe, tak jak White na Paulę. Mikołaju, w tym roku daj mi wariatkę lojalną i tak jak ja czapce. Festiwal fałszywych uśmiechów, karnawał złamanych obietnic. Siedzę sam w domu jak Kevin, bo średnio obchodzą mnie wasze imprezki. Jak miś na krupówkach, z zewnątrz mam uśmiech, a w środku mam masę dramatów. Chcę zbudować dom i mieć córkę, a ty chciałaś tylko mieć blachę na dachu. Las pokryty śniegiem, a w tym świetle czuję się tak jak w Narni. Koło latarni, czekam na ciebie z pełną butelką Bacardi. Chciałem cię zabrać na sanki, kupiłem bukiet konwali, ale ty postanowiłaś mnie zdradzić z typem, co wygląda jak Hagrid. Kolejny rok, halo, spędzam święta w domu jak Kevin. Mam już dość tych na noc. Chcę wracać z trasy do jednej, tylko z nią dzielić koc. Byłaś pierwszą gwiazdą na niebie, to był błąd. To był błąd. Kolejny rok, halo, spędzam święta w domu jak Kevin. Mam już dość tych na noc. Chcę wracać z trasy do jednej, tylko z nią dzielić koc. Byłaś pierwszą gwiazdą na niebie, to był błąd. To był błąd. Powiedz, czy wierzysz w magię? Powiedz, czy wierzysz w to, że można kogoś kochać nieustannie? A czy uwierzysz dla mnie? A czy uwierzysz we mnie? Czy mnie wesprzesz, jeśli ci powiem, że chcę być niezniszczalny? Czy już zawsze będziesz? Bo nie chcę niczego więcej.